Kiedyś gry traktowałem, można powiedzieć, z najwyższym priorytetem. Spędzałem w nich większość swojego wolnego czasu, jak nie cały. Tak na dobrą sprawę to one mnie ukształtowały. Trochę stworzyły tą moją kreatywność, tą dzisiejszą. Choć gdzieś po drodze o tych grach no niestety zapomniałem. Zapomniałem, że pozwalały mi się odciąć od rzeczywistości, mówiąc wprost, odpocząć. A umówmy się, to jest element, o którym dzisiaj zapominamy wszyscy, a przynajmniej ja. Złapałem się na tym, że nawet jak nic nie robię, to moja głowa dalej coś knuje. Układa różne scenariusze, planuje zmiany, no w studio, w domu, ciągle gdzieś coś kombinuję, ciągle gdzieś pędzę w myślach, bo samo odstawienie social mediów no nie pomogło. Zmęczenie w jakimś stopniu zostało. I to się idealnie spina z narzędziem takim jak Flux. Dlaczego w sumie teraz o tym wspominam? Bo to narzędzie właśnie jest stworzone dla spokojnej głowy, dla spokojnych myśli. Zamiast się zastanawiać, czy dobrze wyceniliście zlecenie, swoją pracę, czy ogólnie przygotowaliście dobrą ofertę, do Fluxa wklepujecie swoje dane i czarno na białym widać, czy to się w ogóle opłaca. Ja mam z tego siedemdziesiąt złotych, wy macie z tego pięćdziesiąt złotych taniej z kodem rabatowym, który jest w opisie. Taki, bym powiedział, prosty układ dla obu stron win-win. A jeśli chodzi o kody do Fotoformy czy Mitoya, też są w opisie. Zerknijcie. Ale wracając do tego resetu, nadarzyła się pewna okazja, którą ciężko mi jest uwierzyć. Diablo właśnie skończyło trzydzieści lat, jak ten czas leci. I mam przy okazji wrażenie, że w Blizzardzie w końcu ktoś poszedł po rozum do głowy, bo do tej pory im tego brakowało. I tak jakby stali się spójni w tym, co robią i co chcą robić. Wprowadzają nową klasę, Warlocka. I to wszędzie, do wszystkich trzech gier, czego się nikt chyba nie spodziewał tak w ostatecznym rozrachunku. Szczególnie jeśli mówimy o Diablo dwa, gdzie sama postać ma opierać się w zasadzie na zniewoleniu demonów, coś innego jak nekromanta, na jakby czarnej magii, chaosie, ogniu i przywoływaniu broni, czy takiej kinetycznej magii. Ciężko mi to określić z trailerów. Ogólnie z tego, co zauważyłem i widzę w tym trailerze, tak na moje bardzo mi to przypomina takiego, powiedziałbym, Battle Maga, No ale to są tylko i wyłącznie moje odczucia. A co lepsze, to nie wszystko. Samo D L C oferuje więcej, na przykład sporo zmian tak zwanych quality of life, o które ludzie prosili. Zaczynając na przykład od samej skrzynki na loot i przedmioty, które kolekcjonujemy. Ta zmiana przypomina łudząco to, co jest w PoE jedynce czy dwójce, czy po same filtry lootu, czego chyba w żadnej części Diablo nie uświadczyliśmy do tej pory. A na koniec takie jakby systemowe śledzenie przedmiotów, jakie podnieśliśmy, zebraliśmy, coś ala takie wewnętrzne achievementy. Nawet sam endgame dostał kilka ciekawych aktywności, co moim zdaniem może świadczyć o tym, że to nie będzie ostatni D L C do tej gry. Jak to mówią, lepiej późno niż wcale, nie? No i oczywiście sama postać i zmiany sięgną pozostałych gier, tak jak wspomniałem, czyli Diablo Immortal i Diablo cztery. Z moich obserwacji marketingowo wygląda to ogólnie fajnie, ale w sumie to dla nich. <laughs> Oczywiście, że nie dla nas, bo w każdej grze prawdopodobnie trzeba będzie coś zapłacić, żeby w ogóle zagrać w dodatek czy tą postacią. Tu się w zasadzie nie spodziewałem niczego innego, jeśli chodzi o Blizzarda. Ale tak abstrahując jeszcze, chyba po raz pierwszy tak od bardzo dawna czuję, że jest nadzieja na jakąś jakość w tych grach. I oczywiście pierwsze co jako filmowiec obejrzałem trailer z okazji trzydziestolecia samej gry. Mogę to podsumować jednym krótkim słowem. Totalnie czapki z głów, w sumie to jak zawsze. Bo od kiedy pamiętam, Blizzard robił takie niesamowite cinematiki, trailery i wszystko co związane z grami. I tutaj również się nie zawiodłem w żadnym stopniu, bo wszystko się zgadza. Jest dźwięk odpowiedni, jest obraz i jest ten niesamowity klimat. Na tyle, że oglądałem to kilka razy i za każdym razem przechodziły mnie ciarki w innym momencie. Może to trochę sentyment, a może po prostu zacząłem doceniać dobrą produkcję wideo. Bo tak czy siak, jeśli nie widzieliście, polecam obejrzeć w całości, czy to po polsku, czy po angielsku, bo są dwie wersje, a później możecie wrócić i napisać komentarz, co o tym myślicie. To mnie skłoniło do myślenia o samym Diablo cztery, bo jak tylko pokazali tą pierwszą zapowiedź, trailer, że Diablo cztery będzie wyprodukowane, no to ja byłem kupiony po tym trailerze. Klimat, Lilith i w sumie nadzieja na długie godziny grania. Nawet mam dedykowaną podkładkę z Diablo cztery pod myszkę. Tak się wkręciłem, zanim gra wyszła.
Ale od premiery samej podstawki i wylewelowaniu postaci, gdy kupiłem tą grę, dość szybko było widać i uświadomiłem sobie, że jednak sama gra ma więcej braków niż tego, co powinna zaoferować, że jest trochę taką, powiedziałbym, wydmuszką. Później sezony próbowały nadrobić i naprawić niektóre błędy, ale no, jak do tej pory moim zdaniem nie za specjalnie im to wyszło. W sumie to nie naprawili core'a samego Diablo. Więc ja osobiście finalnie dość szybko się od niej odbiłem. Niestety. Bo czułem się tym wszystkim naprawdę mocno zawiedziony. Przy okazji miałem wygórowane oczekiwania co do samej gry. Ambicje też na mięsisty endgame, który zapowiadali. Chciałem ogólnie wymaksować nie tylko jedną postać, ale wszystkie, gonić cyferki, robić po prostu większy damage, ale nie brałem jednego czynnika pod uwagę. Ale teraz patrzę na te zmiany, które zapowiedzieli w endgame'ie i nie tylko w zasadzie, czuję, że to może być ten moment. Ten moment, żeby wrócić do samej gry i nie chodzi tylko o w zasadzie nowe postaci, czy Paladin, czy właśnie o Warlock. Sam fakt potencjalnych zmian w drzewku i rozwoju postaci, no moim zdaniem wygląda naprawdę obiecująco. Chociaż to może jeszcze nie jest to, trzeba poczekać i możliwe, że tej pracy z ich strony będzie więcej tutaj potrzeba, ale tak z mojego punktu widzenia w tym momencie wynika, że w końcu to dostrzegli i powoli zaczynają nad tym pracować. No, tak jak wspomniałem wcześniej, lepiej późno niż wcale. Co jest ogólnie naprawdę obiecujące, bo samo Diablo cztery ma naprawdę ogromny potencjał, który tu nie został wykorzystany w najmniejszym stopniu, bo Path of Exile dwa pokazuje nam, jak można pchać ten gatunek do przodu. Oczywiście tu też pojawią się zmiany, które usprawnią samą rozgrywkę, czy ogólnie farmienie i zabawę w tej grze. Dojdą aktywności endgame'owe, kolejne, które mam nadzieję, że w końcu pozwolą nam zostać z tą grą na dłużej, a nie tylko na levelowanie i sezony. Bo to wszystko nasuwa mi taką jedną myśl. Może warto dać im drugą szansę, ale tym razem na moich zasadach, nie do końca dla grindu, tak jak wcześniej. Może skupię się na samej opowieści i udźwiękowieniu, może na aspektach wizualnych. Potraktuję ogólnie to jak coś w rodzaju takiego interaktywnego filmu. Podejdę trochę inaczej, bo skoro Blizzard zaczyna rozumieć, czego my możemy chcieć w samej grze, to może ja powinienem w końcu zrozumieć, czego ja potrzebuję od gry, a potrzebuję przestrzeni w sumie do odpoczynku i ogólnie czerpania przyjemności z samego grania w mój, jakby to nie było, ulubiony tytuł, grę dzieciństwa, grę życia.
No dobra, ja wychodzę z takiego założenia, że warto dawać drugie szanse, zarówno w życiu, jak i w świecie cyfrowym, nie? Pytanie, czy wy też tak myślicie? A nawet jeśli nie, to śmiało chętnie poczytam wasze odczucia. Co myślicie o tym kierunku, o samym Blizzardzie czy o Diablo? Bo umówmy się, koniec końców to my jesteśmy konsumentami, to my pchamy te duże marki do przodu, bez nas by w zasadzie myślę, że nie istniały. Więc byłoby fajnie, gdyby w końcu obie strony, powiedziałbym, dowiozły temat. Tyle w tym materiale. Mam nadzieję, że zobaczymy się jeszcze na przykład w świecie Diablo bądź w świecie Blizzarda na jakiejś wspólnej aktywności. Dzięki i cześć.